Siema ludzie, witam was serdecznie z Huteny. Będę robił sobie tutaj zakon równowagi w międzyczasie, odpowiadając na wasze pytania. Oczywiście to będzie już trzeci odcinek naszej serii Luźne Pogadanki. Oczywiście mam przygotowane parę pytań z komentarzy, które tam pozadawaliście. Ja tutaj sobie muszę sobie te torloki teraz poubijać. Jeszcze widzicie, Zibinków muszę trzech ubić, Surbita jednego. Więc mam nadzieję, że to gdzieś tutaj. Dobra, jest Zibing, może u góry tam jest, tam gdzie elitka, to jest Surbit. Mam Surbita do zabicia, tak jest, mam Surbita do zabicia. Już sobie lecę go zabić, ładnie, pięknie. Ubity, teraz tylko Zibinko, razy dwa. I od razu pięknie. To jest Surbit, to nie bardzo. Ale tak muszę go ubić, żeby przejść dalej. Mam przygotowane tak mniej więcej raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pytań. Wybiorę sobie 7 może. O kurde, zaatakowałem go niechcąco. Coś chcąco, ale nieważne. Dobra, ostatni Zibing mi został, jak dobrze rozumiem. Ubiję sobie tego Zibinka i odpowiem wam na pierwsze pytanie, które zadaliście. Ile masz lat? Mam, no, skończę w 9 marca skończę 19 lat. No, także ta odpowiedź powinna cię satysfakcjonować. Co tu dalej jest? Lubisz grać w Margo? W sensie nie nudzi ci się? Ja ci powiem, że Margonem jest nudną grą, ale jak tam tak gram już dość dłuższy czas, no to jak gram tak dłuższy czas, już się przyzwyczaiłem, że to jest nudne, ale jak nie mam co robić, to sobie streamuję, nagrywam odcinki, albo stoję sobie na elicie drugiej, albo wyłączam i gram FIFA. <laughs> No, także tak to u mnie wygląda. Muszę sprawdzić, co ja teraz mam zrobić. Złowrogie bagna. Zaginiony Werbin, to nie, nie, nie. Ej, co? Loki ściń z tego boru. Teraz mam Withan, dobra. Muszę do Withan teraz polecieć. Będę miał teraz tam zadanie z zakonu równowagi. Tak, zburzone twierdzy. Fajnie. Lecimy na orki. Szukamy jakiegoś typa, tak mi się wydaje. No, a jakiej muzyki słuchasz? Ja powiem ci, że mam niesprecyzowany gust muzyczny, ale jak można zauważyć na streamach zazwyczaj słucham przede wszystkim polskiego rapu, no ale czasem wchodzi tam pop, nie pop, wiadomo. Zależy od humorku, zależy od dnia, zależy czy, no, od różnych tych rzeczy to zależy, no tak to ujmę. Zburzoną twierdza.
A Gregorin, Geogreen, co? Go Green, spoko, ej, powinno mi się to wyświetlić, a mi nie pokazuje tego ziomka. Halo, ale on tutaj jest, jak dobrze pamiętam. Jak zawsze chodziłem na te orki, no, tak jak mówiłem. Miałem z tobą pomówić. Dobra, żeby tutaj ziomek się nie pomylił. Oczywiście to nie sprzema. I co tutaj mam zrobić? Mam go zabić? O, widzę. <laughs> Rozpoznano mnie. <laughs> Akurat tak sobie odcineczek nagrywam. Sorki, że robię sobie takie przestoje <laughs> no w gadaniu, no ale zdekoncentrowałem się, bo muszę przeczytać. Wykonujesz niepewny krok do przodu. Towar wyraźnie zaniepokojony obserwuje twoje poczynania. Co robisz? Zakrzywiam dłonie spokojnym ruchem, przyciągając do siebie magię. Zakrzywiam palce, nie wiem. Zakrzywiam palce spokojnym ruchem. O, ja wolę to. O, udało się. A co teraz mam zrobić? Chwila, moment, odpiszę tutaj widzowi. O, fajniutko. Czas na kolejny ruch. Co robisz? Powoli garbię się. O, fajnie, fajnie. Nie. Ja wolałbym to tak fajnie użyć, ale nie wiem, czy się udało. O, chyba się udało. No co ja teraz mam? Udało ci się wywołać gwałtowną burzę ze swoją prowadziła towar na ziemię. Tak, tak, pięknie, zgadza się. Co teraz? Co teraz razie mam tak uwalić? Ja pierdolę. To jest przejebane. Ja pozdrawiam cię, Red Knight. <laughs> O kurwa, ziomek zniknął. Ja mam go tak ujebać, czy co? O, uciekaj z jaskini, ile sił w nogach. A jak mam uciec z tej jaskini? Ja nie wiem, czy ja mam iść na dół, czy ja mam iść do góry? No to pewnie do góry, bo tam jest wyjścia. Tutaj jest... Kurde. No jest zablokowane po prostu wyjście. O kurwa, ej, ej, ej. Się użyłem tego kamyka i teraz <laughs> muszę tutaj z buta iść. No nic, dobra, lecimy dalej. Czy chciałbym mieć 1000 subów? To jest pytanie retoryczne. Mówiłem to chyba w ostatnim odcinku Luźnych Pogadanek, że chciałbym wbić 1000, że chciałbym, żeby wybił mi licznik na kanale 1000 subów tak jakoś do 9 marca, czyli do moich 19 urodzin oczywiście. O Jezu, pukają mi. Chuj. Chwilka, zamknę tylko drzwi, żeby nie było słychać.
Okej, już jestem. O Jezu. Ale mi się tutaj słuchawki zaplątały. Muszę teraz jeszcze krzesło przesunąć. O chuj. Trochę skrzypienia słyszeliście, no ale bywa, nie? <laughs> Dobra, lecimy dalej. Tutaj trzeba na stare wyrobisko P4 wejść. No i tak, chciałbym mieć 1000 subów. Czy będzie seria z widzami? Chciałbym. Coś wykombinuję, mamy czas. Jakoś to uzgodnimy, fajnie. Lajkujcie mojego fanpage'a, wszystko w opisie będzie. Lajkujcie mojego fanpage'a, tam jakoś ustalimy. Zawsze możecie mi zaproponować jakąś serię na maila, na GG albo na fanpage'a, chociaż preferuję bardziej fanpage'a, nie? Na kontakt z widzami. No ale wiadomo, te formy kontaktu są zawsze dostępne. No i tyle. <laughs> Cię pozdrowię. Pozdrawiam cię, Szkodziu. <laughs> No, te pierwsze pytania były od ciebie oczywiście, od Szkodzia. Tutaj lecimy teraz sobie może od tyłu. Jak tam z twoją średnią w podstawówce, gimnazjum i tak dalej? Ja ci powiem, w podstawówce średnia około 4,5 tak wychodziło, w gimnazjum wyszło maksymalnie 4,1, a w technikum trzymał się około średniej 4. No także zwykły uczeń, zwykły szary uczeń, no i tyle. <laughs> Co tu dalej jest? Kim chciałeś zostać z zawodu, gdy byłeś małym szkrabem? <laughs> Ja ci powiem, że od zawsze chciałem zostać informatykiem. <clears throat> Oj, sorki. Lecz niestety doszedłem do wniosku po gimnazjum, że zawód informatyka mi się zbytnio nie opłaca, bo jest cholerny napływ ludzi, co idą na informatykę, więc chciałem znaleźć jakiś lepszy zawód, w którym naprawdę znajdę pracę. No i tak wypadło mi na logistyka. No i tak już jestem, <clears throat> mam za sobą 3,5, nie, 2,5 roku logistyki w technikum i polecam, naprawdę polecam, jakby ktoś teraz się zastanawiał w tym roku, naprawdę polecam. Dobra, odbieramy tutaj nagrodę. Ile już mam tu nagrania? Tu już jest 8 minut nagrania, a to fajniutko. Pięknie. Gdzie ja teraz mam zadanie? Jakoś tutaj robiłem. Werbin, warcząca osuwiska, czyli teraz na wilki muszę śmigać. <laughs> Czyli do Werbin. Fajniutko. No nie no, podoba mi się taka seria questów z Zakonu Równowagi. Zresztą nie tylko mi, dużej liczbie osób to się podoba, a poza tym to jest bardzo przydatne na privach. Jak się wbija tam 280, ma się mini event razy 2 expa, no i fajniutko, nie?
No. Ops, zamiast włączyć notatnik, włączyłem OBS-a i nie miałem <laughs> pytań. Co cię naszło na nagrywanie na YouTubie? Chciałeś zostać kimś wielkim? Ja ci powiem, że jak dobrze pamiętam, gadałem sobie z kuzynem pewnego wieczoru w lipcu 10, że chuj, jak gramy w Margonem, to sobie zrobię bekę, sobie włączę live'a, bo miałem ściągniętego OBS-a, nie wiem czemu. Nie no, od zawsze chciałem się zacząć bawić w YouTube i jakoś mnie to zawsze kręciło, nie? Od kurde, od dzieciaka, co jeszcze mam zapisane filmiki na kanale, ale na prywatnym z Minecrafta. Tam są dwa odcineczki z Margonem, jedno z Hermesa. Jak sobie ekspiłem taki miksik mały, no to był z Hermesa i było z Minecrafta i Happy Wheelsów, no ale <laughs> nie będę się ośmieszał. Chociaż teraz też się ośmieszam, nagrywając wszystko, bo jednak jestem śmieszny. To znaczy sam dla siebie jestem śmieszny, lol. Dobra, zamotałem się. No ale <laughs> nie będę się ośmieszał tam tymi filmikami, może kiedyś się udostępnię. Może kiedyś, na jakąś tam daną liczbę subów, jeden filmik wpadnie. <laughs> Ja pierdolę. Zamierzasz grać w najbliższej przyszłości w inne gry, na przykład platformy Steam, jakaś Fifka i tym podobne? Ja ci powiem, z wielką chęcią bym ponagrywał takie gry inne, żeby była jakaś różnorodność na tym kanale, lecz niestety mój sprzęt nie pozwala na to, abym nagrywał FIFA, LoL, CS-y, ani inne takie bajki. Z GTA, mam GTA San Andreas oczywiście, co tam z Pazdanem kiedyś pisałem, że z nim pogram, ale niestety wyszło tak, że OBS mi nie wychwytuje <clears throat> GTA San Andreas, nie wychwytuje mi MTA, no i chuj z tego wyszło. Jeżeli chodzi o FIFA, no FIFA ja mam lagi małe takie na FIFA 14, bo 15 to w ogóle już dramat, 17 to nawet nie planuję kupić, chociaż bardzo żałuję, ale no to nie moja wina, nie mam lepszego sprzętu. No ale tak to wygląda. W najbliższej przyszłości to na pewno się nie stanie, że będą gry z jakiejś tam platformy, ale postaram się coś ponagrywać z przeglądarki. Oczywiście przeglądarkowe to będzie kanał taki stricte przeglądarka. <laughs> Wiadomo, o co chodzi. Tak żeby nie obciążać tego laptopa, bo jeszcze wiadomo, że robię sobie streamy z Margonem, a sami zauważyliście, że ostatnimi czasy mam bardzo często lagi. <clears throat> Więc naprawdę nie zdziwcie się, jak kiedyś wam napiszę na fanpage'u i wstawię jakiś tam filmik taki czysto informacyjny, że niestety przez najbliższe 2 miesiące nie będzie filmiku, bo rozjebałem laptopa.
To będzie <laughs> najpewniej, bo niestety muszę go rozjebać, żeby poszedł na gwarancję, żeby mi go kurwa naprawili, żeby szybciej działał, wtedy mogę sobie coś zobaczyć, może CS fajnie pójdzie na 30 klatkach na nagrywaniu, to by było nawet, albo nie wiem, mam plana też nagrywać jakieś ruletki, ale nie wiem, czy wam się to spodoba. Wiecie, takie ruletki CS-owe, ruletka, kresze i tym podobne, nie? Taki gambling czysto. Plus Margonem, plus jeszcze może SF-a zacznę nagrywać, wiadomo jak to będzie. Znaczy nie wiadomo jak to będzie, ale tak planuję. Ile tu już jest nagrania? Nagranie to jest 13 minut prawie. Ale tutaj, dlaczego koleguje się z Pancem? Tam dalej było jeszcze <laughs> pewna część tego pytania, to raczej była wypowiedź. Dlaczego? No bo jest przejebany, ja jestem przejebany, a z przejebem zawsze się dogada. <laughs> No, także tak bym to ujął, a poza tym jest bardzo spoko gościem. Oprócz tego, że ja go wyzywam, on mnie wyzywa, ja go bardzo szanuję. No i tyle, nie? Nie ma co. Pogadać się z nim da, pocisnąć go w Chińczyka się da, w Margonem zdedać go się da. No także, co więcej potrzeba, nie? Ile jeszcze tutaj wilków mam do zabicia? O Jezu, zalagowało mi. Kurde, czy ja mam... O nie, dobra, myślałem, że przy jednym wilku mam 0 już, 0 bić. No 15, ale to boli. No nic, warczące osuwiska, tutaj trzeba je wyczyścić. Normalnie czuję się, jakbym tutaj expił na 30, nie, na 40 levelu. <clears throat> Chociaż nie, to jest 35 bardziej. Tutaj exp, no ale nic. Sobie muszę polatać. Będą inne gry niż Margonem, no to mówiłem wcześniej, Mebiksie. Jakbyś dostał bana z dupy, to byś zaczął od nowa, czy byś zakończył grę? Jakbym dostał bana z dupy, to bym się odwoływał, więc na pewno bym jej nie zakończył, no bo jednak nie mam powodu, żebym dostał bana, bo nie łamię aż tak regulaminu. Tak, żebym dostał bana jakiegoś, kurwa, wiesz, na perma, ale i tak czy siak bym się odwołał, no chyba, żebym wiedział, że coś spieprzyłem, na przykład bym administrację obrażał, tak, no to wiadomo. Na przykład jakbym coś sprzedawał pieniądze za złotówki, no to też wiadomo, że bym się nie odwoływał, ale raczej bym nie zakończył gry, chociaż może, różnie to bywa. No. I takim właśnie oto sposobem dociągnęliśmy do końca pytań. Niestety mało ich było w komentarzach. Liczę na was, że pod odcinkiem tym, co teraz nagrywam, czyli pod trzecim odcineczkiem z luźnych pogadanek, będzie więcej pytań od was, bo jednak sam Damian nie może zadawać, a niestety teraz mu nie wyszło.
Chociaż bardzo dziękuję Szkodziowi, nie wiem, jak się twój nick odmienia. Szkodziu, bardzo ci dziękuję. Wszystkim ludziom, którzy napisali mi pytania, oczywiście dostają serduszko w komentarzu i oczywiście łapkę w górę ode mnie. Także ja też <laughs> liczę od was na łapkę w górę, ile wam się to podoba, subskrypcję oczywiście. No i bardzo dziękuję wam jeszcze raz za pytanie i nadal liczę o pytania kolejne, żeby tą serię ciągnąć tak, żeby jeden odcineczek był. Wiadomo, kurde, znalazłem NPC-ka do zakonu, szkoda, że teraz akurat mam wybijanie, także wilcze prawo to jest to i wilcza więź. Dobra, ja sobie dokończę tutaj jeszcze wybijanie. Może się akurat uda. To jest wilcza więź. Tak, wilcza więź? No wilcza więź. Niestety tutaj nie ma wilczej więzi. Ale chuj, powybijam, żeby nikt nie mógł expić. Ha, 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 ale jestem chamski. Ha, ha, ha. Tutaj wilczy śpiew, ten, o, jest wilcza więź, no to sobie tutaj ubiję. To jeszcze jedno, jeszcze jednego takiego moba mi potrzeba. To jest wilczy śpiew, no nic. No to ja sobie dokończę po prostu wybijanie. No po prostu zaraz sobie dokończę, skończę tutaj nagrywać teraz. Pożegnam się z wami, także bardzo dziękuję wam za pytania, liczę na kolejne pytania, liczę na łapki, liczę oczywiście na <laughs> suby, oddawajcie moje subskrybery, to wiecie, do tysiaka, do 9 marca może dociągniecie. No, następnym razem może się uda z kimś nagrać odcinek, jak nie, no to sam nagram, taka solo seria będzie, a może inną serię też uruchomię z Margonemu. Także jeszcze raz dzięki, trzymajcie się, do usłyszenia na live'ach, do usłyszenia na kolejnych odcinkach. Elo!